Nie, stary, nie powiem, Wardęga nie dostanie tego filmu. Z Malczyńskim, tak mi się wydaje.
A kiedy Wardęga wyszedł z filmem? Z aferą budowlaną.
Kiedy wyszedł z filmem z aferą budowlaną?
To było przed walką z kim?
Z Roślikiem, no.
Z Roślikiem.
Tak.
Czyli to było już po walce z Wiewiórem.
Tak.
I to chyba był ten moment, w którym najmocniej.
Stary, to mnie rozpierdoliło. Byłem rozjebany, że tak powiem. I to mógł naprawdę mega rozjebany. W, chyba naprawdę nie pamiętam, kiedy.
Ale nie zasłużyłeś na to.
Poniekąd, poniekąd troszkę. I, i tak, i nie.
Okej.
Sam sobie, że tak powiem, sam sobie na to zapra- sam sobie na to zapracowałem, że, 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 że zostałem, że tak powiem, rozjebany, bo próbowałem ukryć coś, czego tak naprawdę nie musiałem ukryć, bo, bo to nie było, wiesz, nic złego, ale ja mimo wszystko chciałem ukryć, zaraz wrócimy do, do tego, dlaczego, co i jak, ale naprawdę byłem wtedy mega, mega mocno rozjebany i od środka mnie to w chuj, w chuj zniszczyło.
Mhm.
A dlaczego chciałem to ukryć? Kurwa, stary, no nie zrobiłem nic złego, byłem młody, kurczę i tak dalej. Po, po prostu byliśmy grupką znajomych, sobie coś tam po, poruchaliśmy, mogłem wystarczy powiedzieć, tak, poruchałem sobie i tyle, ale wiesz, jak to jest, kurczę, masz te rodzeństwo cioteczne i tak dalej. I ogólnie rodzina, nie chciałem, żeby gdzieś w internecie było słychać, ty, e, ten Adrian, wiesz, ruchał tam z kolegami jakąś laskę. Wiesz, no wtedy nie wiedziałem, jak ja będzie miała moja rodzina, moi, moi bliscy, znajomi, wszyscy podejście do tego. Pamiętam, z Kasprem rozmawiałem, on mówi, stary, powiedz to, wiesz, nie będzie nic. Mówię, nie, stary, nie powiem, Wardęga nie dostanie tego filmu. Nie będzie miał tego filmu.
Okej. No bo wtedy ludzie najbardziej chyba jakby zawiedli się, że ty okłamałeś w tym studiu, nie?
O tak, okłamałem, tylko wiesz, dla, chciałem powiedzieć, dlaczego ja, dlaczego szukałem, bo po prostu, wiesz, chciałem sobie znaleźć normalną kobietę i w końcu jakoś to życie, wiesz, puścić w normalne tory, nie tylko, wiesz, co chwila jak spotykać nowe laski i tak dalej. A wiem o tym, że normalna dziewczyna, no nie będzie chciała być takim gościem, który, kurwa, mówię w internecie, że rucha sobie jakieś dupy z kolegami gdzieś tam, kurwa, na budowie. No naprawdę, tylko i wyłącznie tego się bałem.